Powinny być wybiegi, powinno być dużo więcej tych wybiegów. Wydaje mi się, że nawet niekoniecznie te ogromne, niekoniecznie nawet te podzielone na dwa, czyli na duże i małe rasy, ale powinny być, zwłaszcza we wszystkich możliwych terenach, bo wiadomo, że człowiek wychodzi latem, chce się pobawić, jak się jest z pieskiem, to fajnie, jak ten piesek też może sobie zająć się swoimi sprawami, także byłoby super, gdyby tych wybiegów było dużo, dużo więcej.
Nad wildeckim odcinkiem rzeki Warty, w bezpośrednim sąsiedztwie Młodzieżowego Domu Kultury numer 1. Już niedługo powstanie za moimi plecami, powstanie na terenie dotychczas nieużytkowanym, powstanie wybieg dla psów, gdzie właściciele będą mogli z psami wychodzić.
Przede wszystkim piesek może sobie wybiegać się bez smyczy, bo w mieście mało jest miejsc, gdzie można bez smyczy chodzić z psem. Po drugie jest socjalizacja z innymi pieskami. Najlepiej oczywiście, jeżeli to są <laughs> pieski tej podobnej wielkości.
Często mamy takie sytuacje, że idąc na spacer z psem, no potrzebujemy takiego miejsca, gdzie bezpiecznie możemy wypuścić psa, zarówno dla bezpieczeństwa psa, jak i innych użytkowników, czy po prostu przechodniów.
To jest ogromne bezpieczeństwo dla pieska i dla mnie, że wiadomo, nie ucieknie, jesteśmy na ogrodzonym terenie.
Generalnie chcemy jak najmniej ingerować w teren, natomiast duża część pozostała terenu pozostanie tak naprawdę taką ostoją przyrody dzikiej.